Czekolada Milka, operator Play, jedzenie dla kotów Whiskas, linie lotnicze Wizz Air i marka słodyczy Cadbury. Co łączy te marki? Otóż jest to kolor fioletowy. Te marki wygrały na tym, że wybrały właśnie ten kolor, ponieważ jest on zupełnie unikalny i niewiele firm decyduje się na jego użycie. A co on w zasadzie niesie dla naszej podświadomości? Co sobie myślimy, jak widzimy logo w kolorze fioletowym? Otóż przede wszystkim jest to luksus, jest to kolor królewski. Kojarzy nam się z dobrami luksusowymi, bardzo jakościowymi i bardzo wyjątkowymi. Warto podkreślić także kreatywność, jaką niesie on ze sobą, oraz relaks, ale relaks w takim rozumieniu spokoju ducha, w takiej nawet już ujęciu duchowości. Jest to także elegancja rozumiana jako subtelność, zmysłowość i wyrafinowanie. Warto byłoby się zastanowić, czy dla Twojej firmy właśnie ten kolor nie byłby idealny i wtedy miałbyś bardzo dużą szansę na to, aby wyróżnić się na tle wszystkich innych firm ze swojej branży, wśród swojej konkurencji, ponieważ tylko Twoja firma w Twojej branży byłaby właśnie tą firmą, która jest fioletowa. Rzadkość wykorzystania tego koloru daje jeszcze bardzo duże pole do użycia. A pierwszą zasadą marketingu jest przecież wyróżnij się. No i ten kolor bardzo często może spowodować, że będziesz jedyną firmą, która ten kolor użyje. Zachęcam Cię więc do przemyślenia, czy nie chcesz w ten sposób zacząć swojej firmowej komunikacji w social media, a po więcej inspiracji lajkuj, subskrybuj. Widzimy się w kolejnych materiałach. Do zobaczonka. Cześć!